Siemanko! Z tej strony El Diablo, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ghost Master. Czas zabrać się za przedostatnią misję w grze, nie licząc oczywiście misji bonusowej. Ale zanim wybierzemy się do tej lokacji, przydałoby się kupić kilka mocy, gdyż misja jest z typu tych, gdzie musimy tylko i wyłącznie straszyć. Śmiertelników jest naprawdę sporo. Lokacja jest dość sporych rozmiarów, także myślę, że warto by było tutaj kupić kilka mocy naszym duchom. Do tej misji na pewno będę chciał użyć malarza, ale raczej żadnych mocy mu tu nie będę wielkich kupował. Ewentualnie mogę kupić mu, nie wiem, odrętwienie bądź mdłości. Myślę, że mdłości to będzie przyzwoita moc, przydatna. A, Marylarum już mam uzbrojoną całkowicie. Tak więc może kogoś z tych duchów. Kruczogłosego, z tego co pamiętam, tak, uzbrojałem. No to co, może luźna główka. Szał psychotyczny. Ucieleśnienie strachu to myślę będzie dobry pomysł. Ognisko... Przywidzenie może niech będzie. Ognisko też może być, dlaczego nie? No nic raczej wielkiego teraz już nie kupię. Czarnego kruka już uzbroiłem. No to co, także myślę, że możemy już powoli zabierać się za misję. Ognistego omyka oczywiście biorę, przyda się on również w uwolnieniu ducha. Kto by tutaj jeszcze mógł się przydać? No nic, myślę, że to tyle. Możemy już brać się za straszenie. Magazynek pełen strachu, zapraszam, ruszamy do jednostki wojskowej.
Kampania strachu posuwa się sprawnie naprzód. Wybuch paniki na ulicach Grobowa jest tylko kwestią czasu. Można się spodziewać, że wtedy dla przywrócenia porządku zostanie wezwana armia. Dlatego dobrze byłoby zaplanować atak z zaskoczenia. Zwycięstwo w tym nawiedzeniu może tylko pogłębić niepokój śmiertelników. Nie wolno ci pozostawić w przeklętej bazie żadnego śmiertelnika, który może nosić broń.
No jak widzicie, tutaj dążymy naprawdę do pozbawienia Grobowa jakiegokolwiek bezpieczeństwa. Nie dość, że oberwały takie osoby jak duchołamacze, no to jeszcze będziemy atakować armię. Tak więc całkowicie musimy tutaj przejąć tą lokację, musimy wystraszyć wszystkich żołnierzy. I teraz tak, jakie by tutaj się przydały duchy? Myślę, że warto wziąć do tej misji przynajmniej jednego ducha o przekaźniku elektryczny. Myślę, że warto też wziąć ducha o przekaźniku przemoc bądź emocja, ale najwięcej to bierzcie duchów, no przynajmniej dwa lub trzy do budynku, no i z dwa na przykład na zewnątrz. Ja osobiście do tej misji wezmę wielonóżkę oraz kruczogłosego.
Z tych duchów raczej nikogo nie będę brał. Ognisty omyk. Ognisty omyk dlaczego? Kupiłem mu wysokie napięcie, tak więc jako duch elektryczny będzie mi tutaj pomagał w straszeniu, ale również potrzebny jest nam duch, który ma moc ognisko, gdyż dzięki tej mocy będziemy mogli uwolnić jedynego ducha w tej misji. Kolejne duchy, no to na pewno wezmę Marela Rum, Czarnego Kruka, Malarza wezmę również, ponieważ Torsję to jest ta moc, która będzie mi tutaj pomagała w wyzwalaniu, luźna główka. No i teraz mam dylemat, muszę wziąć jakiegoś ducha z przekaźnikiem emocja lub przemoc. No tutaj mamy tornado, śmiertelne przerażenie, terror, śmiertelne przerażenie, terror. Myślę, że wezmę tępego kastecika. Drgawek będzie mi potrzebny w następnej misji, czyli w finałowej. No i co, z taką drużyną możemy ruszać już do armii. Lecimy.
Upewnij się, że w bazie nie został żaden śmiertelnik zdolny do służby wojskowej.
Tak więc jak widzicie, jest to całkiem niezłych rozmiarów armia. Może zjedźmy sobie na dół. No tutaj jak widzicie są wojskowi. A i skoro już tutaj jest ich taka grupka, to myślę mogę się z nimi grzecznie przywitać. Dam przerażonko. Skorzystam z tej sytuacji. Również straszna niespodzianka, widmowa zjawa. A co tam, zaoramy ich od razu Marom Larum. Zaraz wam przedstawię, jakiego ducha musimy tutaj uwolnić. No ale taka sytuacja, w których jest tyle śmiertelników w jednym miejscu, to nie zdarza się często, dlatego walimy z grubej rury od razu. Dlaczego nie? Legion, atak roju, już jeden śmiertelnik zaraz opuści lokację. No dobra. Słuchajcie, jest tutaj jeden osobnik, który może odwoływać nasze duchy, jest to ojciec Stanisław Bójsie. Ma taką moc jak duchołamacze, tylko że działa za pomocą krzyża. Może nas zlokalizować i odwołać, a tymczasem pokażę wam jedynego ducha do uwolnienia, jest to Światowidm.
Nikczemny szaman. Oszukać mnie, najstarszego oszusta świata. Związał mnie z drzewem i powiedział, że pozostanę tam, dopóki ogień mnie nie strawi. Ale los nie okazał się łaskawy i z mojego więzienia zrobiono totem. Proszę, uwolnij mnie.
Oszust oszukał oszusta. Super. Żeby uwolnić Światowidma, musimy użyć mocy koń trojański. Ta moc powoduje, że obok tego ducha pojawi się prezent, do którego możemy podłączyć 2-3 duchy i wówczas będziemy musieli spalić ten totem. Ale to cierpliwości, no już musimy troszeczkę postraszyć tutaj śmiertelników, żeby zdobyć trochę plazmy i wówczas będziemy mogli sobie tutaj Uwolnić. Tutaj widzę kilku śmiertelników idzie, wykorzystam to i przestraszę ich czarnym krukiem. Dobra. No i teraz pytanie, w którą stronę będą szli. Weź, błagam cię, nie używaj mi tej mocy. Nie wiem w ogóle, w jaki sposób to ma straszyć. Jak kogoś może deszcz przestraszyć? No dobra, no to troszeczkę ich tutaj wystraszyliśmy. Skorzystamy z tego, że wszyscy wchodzą do tego miejsca i użyjemy mocy wysokiej napięcie, żeby się tutaj wszyscy swajczyli. Ale fail, nie! Użyłem po zupełnie innej stronie. Jak widzicie, ksiądz mi namierzył tutaj mojego ducha. O, powinni się załapać jeszcze na wysokie napięcie. Dwóch się załapało. Trzecia osoba niestety wyszła. No powinienem po drugiej stronie użyć, ale przez chwilę wydawało mi się, że to działa na cały budynek. No niestety się pomyliłem. Czekajcie, chciałbym tutaj już pozbyć się tego księżuli. Po co on ma mi tutaj zawracać gitarę? Mamy naprawdę potężne duchy, możemy się tutaj z nimi uporać raz, dwa. Tutaj może postawię jeszcze kruczegłosego, wściekły rój, pnącze. No nie, tam się nie załapał. Jest tutaj nawiązanie również do znanego aktora, zaraz wam go znajdę, gdzie on się znajduje. Tak, sierżant Joker Nicholson. Oczywiście jest to nawiązanie do znanego aktora Jacka Nicholsona, na pewno znacie go. Z takich filmów jak, nie wiem, Batman, Lśnienie czy Lot nad kukułczym gniazdem. Do tegoż filmu ostatniego, o którym powiedziałem, również będzie nawiązanie w tejże grze w misji finałowej, no ale to już do tego wrócimy na sam koniec. Jak widzicie, idzie całkiem nieźle. Przygotowałem już tutaj malarza, niedługo będziemy mogli użyć mocy torsję. Nie, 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 nie zgadzam się na żadne opętanie, facet. Ty masz tutaj siedzieć. Dobra, widzę, że już tutaj... Dobra, użyjemy mocy torsji, zaraz tutaj ktoś powinien przyjść. No i zobaczcie, jak ta moc działa. Koleś zemdlał. A nie, to jest Dermiona Jane, czyli kobieta. Śmiertelnicy mdleją, jeżeli użyjemy w ich obecności moc torsję, a jak się obudzi, to być może zostanie ona ponownie wystraszona. No, torsja to jest naprawdę najpotężniejsza moc w grze i nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Proszę bardzo.
No ta w porę wyszła z pokoju. Joker Nicholson. To nie jest tak, że to gwarantuje całkowite wystraszenie, no bo to by było za proste, jakby była taka moc, która całkowicie wystraszy śmiertelnika. Ale jeżeli już wejdzie, myślę, że jest 50 na 50% szans, no to naprawdę śmiertelnik zostaje od razu wypędzony. Tutaj jakiś sympatyczny koleś się myje, możemy mu troszeczkę pomóc. O, zniknął, aby móc się swobodnie przebrać. No niestety, jedyną wadą torsji jest to, że nie działają jakoś tam kosmicznie długo. Dobra, ojciec Stanisław bój się, to już jest facet, który za chwilę zostanie wypędzony. Już ma... No nie, może mógłbym jakoś go światowidmem wystraszyć. Drzewne więzienie, no to jest akurat padaczka. Możemy go uwięzić, no ale jak widzicie, nic mu to praktycznie nie zrobiło. I to wyobraźcie sobie, że to jest warte tyle samo co Legion. No dobra, wystraszmy go, od razu ten pułkownik się wystraszy. No, dobra, tak więc ksiądz został wypędzony. Nie, nie, żadnej ciekawości mi tutaj nie używaj. Dobra, słuchajcie. Możemy tak więc uwolnić światowidła, ponieważ moc koń trojański jest już dostępna, choć nie chciałbym zrobić tego w obecności śmiertelników, ponieważ mogą ukraść mi prezent. No uciekajcie mi stąd! Wiecie co? Może postawię tutaj Marela Rum. Dlaczego nie? Straszna niespodzianka. Kakofonia, proszę bardzo. Może być śmiertelne przerażenie. Nicholson solidnie wystraszony. I proszę bardzo, uwolnimy światowidma. Używamy mocy koń trojańskiej, aby pojawił się prezent. Po czym podłączamy ducha, który ma moc ognisko. W moim przypadku ognistomyk. I proszę bardzo.
A, oczyszczający płomień, płoń moje więzienie. Dzięki za pomoc, władco strachów.
Nie ma problemu, drugi królik dołącza do mojej drużyny. No jak widzicie, uwolnienie go to żaden problem. Wystarczy solidnie rozpocząć, żeby zdobyć plazmę i szybko pójdzie. No dobra, możemy tutaj postawić czarnego kruka, jest tutaj fajny przekaźnik dla niego. O, mogę użyć też mocy torsję, jak zadziała to na pułkownika. O, być może teraz jak powróci, to zaatakuje go to mocniej. No dzisiaj mam jakiegoś pecha, no torsje zawsze działały lepiej, dzisiaj to jest dość słabo. O, proszę bardzo, zobaczcie, jakie to ma działanie. To jest podwójny atak, czasami naprawdę i nawet po dziesięciokrotnie może zaatakować. Dobra, czas przestawić Marela Rum. Nie mogę użyć strasznej niespodzianki, niestety torsje pobierają dość sporo.
A tutaj jest śmiertelnik, który nie doznał jeszcze zbyt dużego przerażenia. Mogę użyć tutaj terroru na przykład. Joker Nicholson. No może odwołam go na razie. Są jeszcze duchy, które nie miały się okazji tutaj wykazać, na przykład luźna główka. No dobra, czarny kruk tutaj opętał typa. A jak widzicie, rozpoczynamy tutaj swoje rządy. Możemy jeszcze przerazić tutaj gościa. Niech będzie pogoń. No, pułkownik adres został wypędzony. No dobra, to niech luźna główka sobie tu jeździ. Używaj mocy tylko w obecności śmiertelników. No i dobra, zaufamy mu, że będzie tutaj ich jak najlepiej straszył. Myślę, że mogę odwołać już tutaj czarnego kruka. Torsje pozostawiają tutaj bliznę, jak widzicie. Mimo że już nie są aktywne, to śmiertelnicy cały czas trzymają się za nos. Śmiertelne przerażenie. Co jeszcze może być? Widmowa zjawa jak najbardziej. Niech będzie kakofonia. Tutaj mogę wstawić na przykład ognistego omyka. Wysokie napięcie już jest gotowe, ale to za chwilę. Póki co żaden śmiertelnik tutaj nie przebywa w otoczeniu. Przerażenie. Tak, załamanie nerwowe. Kazałem ci to użyć? Przerażenie. Proszę bardzo. No nie, za duże ryzyko, że mi tutaj śmiertelnik jakiś ucieknie. Gdzie jest luźna główka? A, tutaj. Robi pożar. Dobra, jeździ sobie dalej może. Użyj ucieślenia strachu, dlaczego nie? No i dobra, kuń sobie będzie tu jeździł. Szeregowy Jakub Jonasz. Tutaj jest też całkiem ciekawy przekaźnik dla czarnego kruka. No ale nie, muszę go odwołać, ponieważ za duży limit. Dobra, on sobie tutaj straszy. Co tutaj ja mogę jeszcze stworzyć? Myślę, że odwołam póki co malarza, wstawię tutaj tępego kastecika. Użyjemy terroru. Niech będzie też odrętwienie. Nie, za mały zasięg. A nie, duch użył po prostu wcześniej niż ja. Niż ja to zechciałem. No niestety, też tak to wygląda czasami.
Mógłbym może użyć mocy wysokie napięcie. Mam nadzieję, że zadziała. Tutaj jest śmiertelnik wystarczająco blisko. Tak jest! Wytrzepany jak należy. Kruczogłosy, dokończ dzieło. Użyjemy atak roju, żeby Grzegorza już wypędzić całkowicie. No i nara, stary. Już tutaj nam nie będziesz potrzebny. Tutaj jest dość spokojny śmiertelnik. Czas użyć Legionu. Proszę bardzo. Wściekły rój jeszcze może? Tak. Jak widzicie, kruczogłosy naprawdę daje radę. Bardzo silny duch. Takie moce jak wielonóżka, ale naprawdę potrafi nieźle śmiertelnika wystraszyć. A ten nie wiedzieć czemu taki szybki. Co to za Usain Bolt Ghostmastera? O kurne, jak zapieprza. A, tutaj jest już ten kastecik, okej. No ale no niestety nie mogę nic dobrego tutaj użyć. Niech będzie odrętwienie. Lodowy oddech, no to mógłbyś sobie darować. Kilka misji wcześniej być może by to było przydatne. Maralarum, jak widzimy, cały czas tutaj nawiedza. No też, niech używa mocy w obecności śmiertelników. Proszę bardzo, straszna niespodzianka. Damy śmiertelne przerażenie. Damy również widmową zjawę. I jest okej. Wszystko tutaj idzie z naszym planem. Dobra, możemy teraz użyć torsję, myślę, tylko muszę odwołać kilku przerażaczy, ponieważ nie starcza mi tutaj plazmy. No dobra, luźna główka, mogę ci póki co podziękować, ponieważ torsje są mi tutaj niezwykle przydatne. Powinno tutaj to nieźle przestraszyć śmiertelników. Wiesz co, może użyj Legion. Co będziemy sobie żałować? Atak roju. Ciuciu babka. Pnącze. Rozproszony rój. I Joker Nicholson praktycznie wystraszony. No przydałaby się może jeszcze z jedna silna moc. I podrabianiec słynnego aktora zostanie wystraszony. Wiecie co, użyjemy atak roju i niech ucieka. Proszę bardzo. No niestety nikt się tutaj zbytnio nie nadział na torsję, szkoda. Ale możemy użyć kakofonię, dlaczego nie? Maralarum się tutaj nudzi. Co tutaj jeszcze może być ciekawego? No niestety, dasz duchowi palec, to ci całą rękę zeżre.
A czemu wysokiego napięcia nie używasz? Ktoś tutaj może idzie w tym kierunku? Wiecie co? Puśćmy może luźną główkę jeszcze raz. Malarza odwołam. O, uciślenie strachu, świetny pomysł. Tylko lepiej by było, jakby cię ktoś zauważył. No i on sobie tu będzie jeździł. No czemu nie zaatakowałeś? No miałeś tam typów do wystraszenia. Mogę postawić tu może czarnego kruka i użyć przerażenie? Jak najbardziej. Damy też śmiertelne przerażenie. O, żywcem pogrzebani, fajna moc. Mogę wam zaraz zaprezentować, tylko musiałbym znaleźć jakiegoś śmiertelnika, który wolno się przemieszcza. Tu jest jakaś śmiertelniczka, zobaczymy. Dawaj żywcem pogrzebani, proszę bardzo. Proszę bardzo. Zaorana. I proszę zobaczcie, jaki ona ma widok. Kto to jest? Tafiana Czarnobek. Wystraszyliśmy ją. Ale tak jeszcze na wszelki wypadek, żeby ją całkowicie wystraszyć, użyjemy pnącze. Ale tutaj się dzieją rządy, naprawdę. Nie oszczędzamy śmiertelników. Całkowicie. Ale z tym... No weź, zlituj się z opętaniem, nie lubię tej mocy. Być może jest i czasami przydatna, ale ja wolę straszyć tam, gdzie jest to potrzebne. Dobra. Gdzie tutaj są jeszcze jacyś śmiertelnicy, którzy wymagają naszej pomocy? Proszę bardzo, tutaj mamy taką śmiertelniczkę, która idzie w kierunku malarza. I użyjemy torsję, dlaczego nie? No niestety wada torsji jest taka, że one najlepiej działają, kiedy śmiertelnik przyjdzie już w trakcie działania. Jak użyjemy przy śmiertelniku od razu, no to ta moc jest kiepska. Natomiast mówię, jak już smród się rozprzestrzeni po terenie, to naprawdę jest to niesamowicie silna moc. Dzisiaj niestety nie mogłem jej tutaj w pełni zaprezentować. Nikt się w pełni nie wystraszył, a szkoda. Okej, tutaj jest jeszcze jakiś śmiertelnik, na którego możemy użyć pnącze. Lucian Gates. To pewnie nawiązanie do Billa Gatesa, słynnego założyciela Microsoft. Dobra, luźna główka sobie tutaj się przemieszcza. Ryszard Falas, słuchajcie, to jest śmiertelnik, który całkowicie wymaga tutaj naszej pomocy.
Użyłbym torsji, ale nie zadziałają tutaj one na niego za dobrze. Dlatego użyję śmiertelne przerażenie. Zemdlał. Teraz możemy użyć torsji. Jest nadzieja, że jak się obudzi, to go wystraszy to maksymalnie. Choć nie obiecuję. Tutaj bywa różnie. Dobra, użyjemy może Legionu. Na Hermenegildę Sher. Niech będzie też atak roju. Wściekły rój. Pnącze. Niespodzianka niech będzie. Ty luźna główka, ty coś robisz w ogóle? Wiesz co? Chodź tu. Użyj ucieślenia strachu. I gitara! Hermenegilda wystraszona. O kurde, wystraszyłem wszystkich. Szybciutko, kurczę. Przed chwilą jeszcze miałem trzech do wystraszenia, to raz się spojrzałem na bok i wszyscy wystraszeni. No tak więc, jak widzicie, moja ekipa tutaj naprawdę fajnie sobie poradziła. Zawsze ta misja się ciągnęła i ciągnęła, a tymczasem jest bardzo szybki efekt. No sorry, Wielonóżka, dzisiaj nie miałaś za dużo okazji do wykazania się. Inne duchy się tutaj wykazały za to. Na przykład Czarny Kruk, Tępy Kastecik, Kruczogłosy, Marala Rum, rzecz jasna. No i oczywiście luźna główka. Niech będzie śmiertelne przerażenie. No i co? Czekamy już tylko i wyłącznie na ucieczkę. Damy może zabójczy pościg? Dlaczego nie? Zobaczycie, jak to fajnie wygląda. Most na 10. pozycji. O nie, do budynku wejdziesz? Przenikło. Dobre. Wystraszyło ją, jak widzicie, całkowicie. Tu jest jeszcze jakaś panna, która nie zdecydowała się uciec. Czekamy. No i dobra, przenosimy się do loży VIP-ów, żeby obserwować wszystko z góry. Jak widzicie, baza całkowicie pusta. Tutaj jest jeszcze taki... Zastanawiałem się kiedyś, co to jest. The Unknown Soldier. A, nieznany żołnierz. To też jakby nawiązanie do czegoś. Grób nieznanego żołnierza. Tutaj są jakieś napisy, tutaj nic nie można z tego rozczytać. No dobra, to by było na tyle w tej misji. Nic więcej nie zobaczymy. Uwolnienie ducha banał, wystraszenie, jak widzicie, jak mamy dobrą ekipę, również łatwe. I tak to wygląda.
1350, no ale teraz to już są raczej takie misje, w których bardziej przydatne nam będzie spryt niż siła naszych przerażaczy. Tak więc w następnym odcinku zabierzemy się już za finałową misję. Proszę bardzo, co leży za kukułczym gniazdem? Misja finałowa. Wyruszymy ściemniakowi na pomoc. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki i trzymajcie się!